Drukujemy plakaty metodą linodruku. Jest to bezpieczna metoda, bo jest wewnętrzna. Nikt nie wie, nikt nie słyszy, nikt się nie, nie da. I, i nigdzie nie, nie wyszło, nigdzie na... I pojawiają się takie...
Doświadczenie z płytkami P C V się tutaj przydało.
Zdaję, zdaję dok-, dokładnie egzamin, proszę Ciebie, z tym, że rozmiary są większe, nie do wykrycia materiał.
Tak. Jakie to były plakaty?
Plakaty były takie proste, Solidarność zwycięży, to wasz ostatni dzień, o takie tego typu rzeczy na, na, na wewnątrz zakładów kopalni soli i z zewnątrz kopalni soli.
Gdzie to było wieszane? Kto wieszał?
No było kilka, kilka osób, które, które się tym zajmowały, ale często, często bywało tak, że to robiłem sam.
Wymienisz. A wymienisz choć jedną z tych kilku osób?
No powiem tak, że był to Antoni Chachlica. Nieraz przekazywałem to takiemu człowiekowi z, z oddziału mechanicznego, bo osób nie było za wiele. We wczesnym czasie jeszcze był Krzysiu Ustupski, już niestety nieżyjący, potem się też zwolnił, przeniósł się gdzie indziej. No, dość taka ciekawa postać. Natomiast bardzo ciekawa rzecz, bo nie wiem, czy wiesz, że wydrukowaliśmy coś tako, takiego w języku rosyjskim jeszcze w regionie. Co takiego jest Solidarność.
To jeszcze w osiemdziesiątym pierwszym roku.
To był osiemdziesiąty pierwszy. I ten, ta ulotka w języku rosyjskim przez Krzysia Ustupskiego jako jedynego, który był chętny do tego, żeby to rozdawać, pracował na turystyce, rozdawał to grupom rosyjskojęzycznym, co było bliskie właściwie szaleństwa wtedy. Bo grupy język, rosyjskojęzyczne to byli sami funkcjonariusze. I on te ulotki im wciskał do kieszeni tam na trasie turystycznej. Więc mo- mogę powiedzieć, że facet trochę był szalony, ale, ale mogę powiedzieć, że i bardzo inteligentny, bardzo sprytny, no ale nie wszystkie rzeczy się tak układały po jego myśli, no ale, ale tak się stało, że też może.
Czy obok plakatów wchodziła jakaś bibuła, wydawnictwa bezdebitowe?
Potem, potem rozumiesz, tej bibuły to przychodziło z różnych stron. Wiesz, że koło nas była drukarnia, e, koło Wieliczki największa, która potem zasłynęła tą słynną akcją telewizyjną Bezpieki, pokazującą ukryty bunkier pod stodołą.